Rozmawiam właśnie z gwiazdą wieczoru dzisiejszej imprezy, z Angelo Mike'iem. Czy czujesz się już rezydentem Boom Baru?
Tak. To znaczy, tak, to już jest czwarty raz, kiedy gram i jest to bardzo przyjemnie, więc miło jest tu przyjeżdżać, może rezydentem nie, ale dobrze jest tu przyjeżdżać.
Właśnie dlaczego tak chętnie wracasz do Szczecina?
No to jest kumata ekipa, to znaczy są ludzie, którzy słuchają dobrej muzyki, a przynajmniej tej muzyki, którą ja gram. Miło jest, wiesz, grać swoją muzę i mieć taką reakcję na parkiecie, po prostu, wiesz, to jest bardzo przyjemne, po prostu.
A czy lubisz takie undergroundowe, bardziej małe, kameralne kluby, czy wolisz grać na wielkich festiwalach?
Czy wiesz co, to i to ma swoje zalety tak naprawdę. Na festiwalach czujesz ogromną energię tysięcy ludzi. Więc jak gdyby, wiesz, jest dużo inne przełożenie, wiesz, jest ryk tłumu, jest dużo większy power. Natomiast, wiesz, w klubach możesz być bliżej ludzi, możesz inaczej zagrać, możesz zagrać dłużej, możesz siebie samego i ludzi wkręcić. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne doświadczenie.
Czyli nie chodzi o miejsce, ale raczej o ludzi, tak? Co są w danym klubie.
Tak, zdecydowanie. Klub to są ludzie, nie miejsce. Bywają miejsca, w których, wiesz, które są odrapane, wiesz, nie ma tynku na ścianach, ale jest dobry sound system, odpowiedni ludzie, wiesz, i tam jest dobra impreza, po prostu tak to wygląda.
Taki typowy rave, powrót do rave'u, tak? Takie...
Wiesz, no są kluby takie, są kluby takie, prawda? Są miejsca, w których się po prostu robi imprezy. Każde z nich, jeżeli ma, albo inaczej, w którym są odpowiedni ludzie, którzy naprawdę kumają bazę, jest dobre, taka jest prawda. To może być nawet, wiesz, dyskoteka. Jeżeli są naprawdę kumaci ludzie, to i na dyskotece zrobią, wiesz, zajebisty klimat, taka jest prawda.
Powiedz, grasz już wiele lat, przeszedłeś już też przez wiele różnych gatunków muzycznych, od techno przez progressive, teraz do takich tech house'ów troszeczkę. Dlaczego tak się zmieniało to na przestrzeni lat? Dlaczego różne style?
Ponieważ cały czas szukam czegoś nowego w muzyce. To jest tak, że są artyści, którzy od początku pozostają w swojej stylistyce i ona im odpowiada, jak gdyby, wiesz, to jest coś, co od początku do końca rozumieją i jak gdyby to ich napędza. Mnie napędza, wiesz, ja szukam zawsze czegoś nowego w muzyce, to znaczy jest tak, że jeżeli zaczynam się nudzić danym gatunkiem, to znaczy jeżeli nie odkrywam w nim nic nowego, zaczynam szukać gdzie indziej, to znaczy wiesz, dlatego tak naprawdę elektronika mi się podoba, ponieważ znajduję nowe dźwięki. To jest dla mnie najważniejsze naprawdę, więc jeżeli, wiesz, okaże się, że nie wiem, że za 2 lata nowe dźwięki albo to, co mnie porusza, znajdę w muzyce całkowicie odmiennej od tej, którą teraz gram, pewnie pójdę w tą muzykę tak naprawdę, wiesz. To jest dla mnie najważniejsze, więc gatunki, wiesz, to jest szybkie, czy melodyjne, czy groove'owe i tak dalej, ma dla mnie drugorzędne znaczenie. Jak gdyby szukam tego, co mnie porusza w danej muzyce. Jeżeli, wiesz, to jest progressive, to jest okej. Jeżeli to jest techno, to okej. Jeżeli to jest tech house, zajebiście, wiesz. Tak naprawdę, wiesz, gatunki nie mają znaczenia, wiesz. W tej chwili, wiesz, tam w secie, który gram, który Który gdzieś tam mam okazję prezentować, wiesz, jest tech house, jest techno, jest elementy progresivu, jest bardzo wiele różnych gatunków. No, etykietki nie mają znaczenia.
Czyli też troszeczkę było tak, że rozwijałeś siebie na początku, jak zacząłeś grać tą muzykę, ale też rozwijałeś się równo z tą muzyką, jak ona wchodziła do Polski, tak?
No tak, oczywiście, jak gdyby, wiesz, no, będąc od początku, obserwujesz to, co się dzieje i też rośniesz z muzyką i z tym, co się dzieje na zachodzie, na świecie, prawda? I stara się to jak gdyby implementować, wiesz, w Polsce. Tak mi się wydaje, że tak to wygląda.
No właśnie, masz to doświadczenie i na polskiej scenie, i za granicą. Możesz porównać, jak to wygląda, jak są klubowicze, jak obecna scena klubowa w Polsce wygląda, jak klubowicze właśnie, czy to się zmieniło na przestrzeni lat.
Wiesz co, to właściwie się zmienia co 3 lata, to znaczy, wiesz, to jest taka historia, że co 3 lata pojawiają się nowe pokolenie, które neguje to, co zastało i słucha całkowicie nowej muzyki. W tej chwili jest, wiesz, duży boom na dubstepy, na elektro, headbangerowe, prawda, czyli Justice, BZP i tak dalej. Bo to są małolaci, którzy po prostu, wiesz, zastali muzykę techno minimalową, którą uznali, że wiesz, że okej, to jest fajne, ale nie dla nas, my chcemy czegoś innego, chcemy pieprznięcia, pierdolnięcia tak zwanego. I wiesz, i słuchają takiej muzyki i zajebiście, wiesz, to dobrze, że takiej muzyki słuchają, a nie innej. Było pokolenie, które właśnie wcześniej, wiesz, słuchało minimalu, w opozycji do, wiesz, do mainstreamu, które zastało, prawda? Zaczynało się wszystko od Detroit Techno, później to, wiesz, gdzieś tam przechodziło w house i tak dalej. Jak gdyby, wiesz, to się zmienia pokoleniami, wiesz. W Polsce brakuje jednego, że ludzie, którzy są długo w muzyce elektronicznej, gdzieś tam uciekają, to znaczy, wiesz, w pewnym sensie tak w cudzysłowie starzeją się, to znaczy, wiesz, osiągają wiek, powiedzmy, nie wiem, 27-8 lat i nagle, wiesz, zaczyna się im włączać, wiesz, poważne życie. I wiesz, zaczynają się kredyty, rodziny, domy i okej, wiesz, na zachodzie też to ma miejsce, natomiast ci ludzie na zachodzie jak gdyby są bardziej wylajtowani, to znaczy znajdują miejsce na zabawę. W Polsce to jest tak, że jak już jesteś, wiesz, nie wiem, głową rodziny, tak, to już w ogóle nie ma mowy, żebyś pojechał na imprezę, wiesz, i się po prostu dobrze zabawił, no, jak gdyby to ci nie przystoi. Trochę nam tego brakuje, taka zaściankowość, no ale wiesz, no mam nadzieję, że się kiedyś tego nauczymy.
No tak, wystarczy spojrzeć na Westbama, tak? No bo on do dzisiaj gra, do dzisiaj się bawi tą muzyką.
Wystarczy spojrzeć na, wiesz, na dobre imprezy, wiesz, w Niemczech, w Holandii, w Anglii, gdzie 80% ludzi na parkiecie to są ludzie, wiesz, w wieku 30, 35 lat. To znaczy, to są tacy ludzie, którzy naprawdę już są, że tak powiem, ustatkowani i nie muszą się spinać, że tam, wiesz, że mi to nie wypada, bo ja już jestem stary dziadek i w ogóle tak naprawdę, wiesz, jedyne co mogę zrobić, to wiesz, nie wiem, pójść z chłopakami na mecz i obejrzeć sobie go przy piwie. Troszkę inna relacja po prostu, wiesz, my tego jeszcze nie potrafimy, takiego, nie potrafimy się zdystansować sami do siebie, po prostu.
To wobec tego, jak oceniasz przyszłość muzyki elektronicznej i w Polsce, i na świecie, bo z jednej strony mamy 20-lecie Mayday w tym roku, tak? Czyli kawał historii jednak, a z drugiej strony nie ma już na przykład takiej wielkiej imprezy jak Love Parade. Jak się do tego ustosunkujesz?
Znaczy, wiesz co, każda scena jakoś się rozwija, wiesz, po swojemu, prawda? To zależy tak naprawdę od wielu aspektów, wiesz, od tego, gdzie ona się rozwija, jakie są uwarunkowania, nawet ekonomiczne, jaka jest mentalność ludzi. Wiesz, tak jak mówię, no całkowicie inaczej to wygląda w Niemczech, całkowicie inaczej to wygląda w Anglii albo w Holandii, a i w Polsce, prawda? Wiesz, jest ogromny boom na, wiesz, na wschodzie świata, prawda? Czyli mam na myśli, wiesz, Azję, Japonię, prawda? To wiesz, tam to wszystko żyje, tam się dzieje naprawdę dużo. Nie wiem, co będzie w Polsce, wiesz, i trudno mi tak naprawdę, wiesz, w tej chwili dywagować, jak to się będzie rozwijało, wiesz. Love Parade padło po prostu, bo organizatorzy popełnili błędy, bo jeżeli te błędy nie były popełnione, Love Parade by sobie doskonale radziło i nadal by sobie, wiesz, funkcjonowało, wiesz, także no, chyba nie chodzi o to, że wiesz, że gdzieś to jakoś, wiesz, umiera i tak dalej, po prostu, wiesz, nie wiem, no Love Parade umarło, bo tak się zdarzyło, prawda? Mayday żyje swoim życiem i daj Boże, żeby tak się działo, prawda? Wiesz, są w Polsce imprezy i festiwale, które, wiesz, zbierają ludzi całkowicie innych niż ci, którzy przychodzą na Mayday. I to jest ta, wiesz, nowa generacja, prawda? Są ci ludzie, którzy przychodzą na Audio River, to są ci ludzie, którzy przychodzą na nawet Heinekena, Selektora i tak dalej. Wiesz, szukający czegoś nowego, wiesz. Gdyby nie chcę negować, wiesz, Maydaya i tak dalej, ale nie uważam tego za wyznacznik, wiesz, sceny klubowej w Polsce w tej chwili.
Czyli uważasz, że bardziej jednak idzie ta muzyka w underground, czy idzie w komerchę? Czy takie kluby jak na przykład Boom Bar ma szansę przetrwania? Czy bardziej jednak inne?
Tak, wiesz co, to idzie dwutorowo, to znaczy komercja się rozwija i będzie się rozwijać, wiesz, pasożytując na undergroundzie, a underground ma to do siebie, że zawsze żyje, zawsze funkcjonuje, prawda, że jak gdyby to jest tak naprawdę sedno nie muzyki, sedno kultury, nie tylko klubowej, ale w ogóle, wiesz, kultury w każdym aspekcie, bo wiesz, no kino undergroundowe też tworzy jakość, prawda, nie wiem, teatr undergroundowy, czy wszystko, co jest jak gdyby robione nie po to, żeby się przypodobać, powoduje, że tam się pojawiają nowe rzeczy, no, nowa jakość, prawda? I dopiero na bazie tego czerpie mainstream, prawda? Także i underground zawsze sobie będzie radził. A czy Boom Bar sobie poradzi? Oczywiście, że sobie poradzi, bo wydaje mi się, że coraz lepiej to tak naprawdę jest i powiem ci, że ja wiem, że nikt nie jest mesjaszem w swoim kraju, ale wierzcie mi, że wiele, wiele miast w Polsce zazdrościłoby wam takiego miejsca, gdzie jest miło, fajnie, a zachowany jest ten, wiesz, taki klimat naprawdę undergroundowy. Znaczy, wiesz, no nie ma plastic house'u, a nie ma też takiego, wiesz, radykalnego undergroundu. Ja to ostatnio napisałem, wiesz, przy okazji swojej audycji, że wiesz, że to jest wypośrodkowane i wydaje mi się, że o to chodzi tak naprawdę.
Czy ty chętnie będziesz wracał zawsze, tak?
Tak, oczywiście, no jak widać.
A powiedz mi, czym jest dla ciebie miłość do płyty winylowej?
To jest czymś, co zostaje, natomiast wiesz, to jest, jeżeli pytasz o to, czy nadal darzę sentymentem winyle, to tak, oczywiście, nadal zbieram winyle, nadal sobie je kupuję, ale w sensie kolekcjonerskim, to znaczy nie używam winyli do grania, ponieważ no, niestety, no, przyszły takie czasy, nie ja, że tak powiem, miałem, że tak powiem, możliwość.
Dylemat jakiś, tak? Z tym, czy przejść na elektronikę?
Wiesz, są ludzie na świecie, którzy wyznaczają pewne trendy, prawda? Jeżeli oni, wiesz, zaczynają grać z instrumentów, czy też urządzeń, które ułatwiają nam, DJ-om, powiedzmy, swoje zadanie, to tak się będzie działo, wiesz, i wiesz, życzyłbym sobie, wiesz, gdzieś tam w głębi serca, żeby były takie czasy, kiedy nadal się gra z winyli i tylko i wyłącznie z winyli. Natomiast wiesz, no niestety, wiesz, przeszliśmy przez czasy CD, przechodzimy przez czasy komputera, traktora, który daje nam dużo większe możliwości. Ja sam gram z traktora z tego powodu, że wiesz, że mam 4 deki, mogę robić co chcę, wiesz, że mam pełną swobodę artystyczną, co jak gdyby, wiesz, zmienia twój punkt widzenia nagrania, to znaczy możesz zrobić dużo więcej. To jest naprawdę zajebiste uczucie, wiesz, że kiedy kontrolujesz w pełni muzykę, znaczy wiesz, jeżeli potrzebujesz w danym momencie, żeby wszedł beat, to ten beat wchodzi, jeżeli potrzebujesz, nie wiem, żeby było podbicie, nie wiem, żeby był jakiś peak time, to go po prostu podkręcasz, wiesz, to jest naprawdę duża zaleta traktora, aczkolwiek nie jest to granie z winyli, no tak jak mówię, no, sentyment pozostaje, natomiast ostatnimi czasy próbowałem kilka razy grać z winyli i okej, montujesz te numery, ale jak gdyby brakuje ci tych, wiesz, tej kontroli, dokładnie, tej kontroli nad dźwiękiem.
Funkcjonalności.
No, czasy się zmieniły po prostu, wiesz, no wszystko się rusza do przodu i chyba dobrze, że tak jest.
A dlaczego czasami grasz pod pseudonimem Angelo Mike, a czasami jako ty, czyli Jarek Czechowski?
Nie mam pojęcia tak naprawdę, wiesz co, tak naprawdę to nie jest mój wymysł, to znaczy to nie jest zabieg po to, żeby grać jako DJ pod różnymi pseudonimami, tylko to raczej chodziło o wydawanie muzyki, to znaczy jako Jarek Czechowski chciałem wydawać rzeczy bardziej techniczne, jako Angelo Mike bardziej rzeczy tech house'owe. Gdzieś to się zatarło i tak dalej, i tak dalej, więc sam muszę się zastanowić, co z tym dalej zrobić, znaczy w którą stronę pójść, bo tak jak mówię, to bardziej chodziło o produkcję niż o DJ-owanie.
Bo tam, gdzie przyjeżdżasz, to i tak jesteś już znany na tyle, że nie musisz używać w zasadzie pseudonimu, prawda?
Tak mówię, to bardziej chodziło o rzeczy, które chciałem wydawać, jak były pewne zamierzenia, jeśli chodzi o wydawnictwa. Nie wiem, zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Natomiast to nie był zabieg po to, żeby, wiesz, raz być taki, raz być taki za DJ-ką. Tak samo grałem jako...
Czy było też związane może właśnie z graniem za granicą, ten pseudonim?
Wiesz co, odkryłem, że ludziom bardzo dużo łatwiej jest zapamiętać Angelo Mike niż Jarek Czechowski, taka jest prawda. Gdzieś ten Angelo Mike gdzieś tam tkwi w pamięci, no nie wiem. Zobaczymy, na razie, wiesz, nie mamy jak gdyby konceptu na to, co z tym dalej zrobić.
Jakie plany na przyszłość? Coś nagrywasz w tej chwili? Zdradzisz?
Nagrywam i powiem ci, że dzieje się dobrze, ponieważ bardzo długo, przepraszam, Dochodziłem do momentu, kiedy osiągnąłbym moment, w którym byłbym zadowolony ze swoich produkcji. Znaczy wiesz, można robić rzeczy, które możesz wydawać, ale one są zawsze średnie. Znaczy są takie, które komuś się tam spodobają, ale tobie się nie podobają. Być może to jest dążenie do ideału, natomiast okazuje się, że można do tego dojść, ponieważ w tej chwili rzeczy, które robię, już mi się podobają. Znaczy kilka lat trwało, zanim doszedłem do momentu, kiedy zaczęły mi się podobać rzeczy, które robię i teraz jest taki moment, więc mam w tej chwili 4 nowe numery, które gdzieś tam...
Jesteś spełniony.
Nie, spełniony to będę dopiero jak, wiesz, jak zacznę wydawać w dobrych labelach na zachodzie, wiesz. Na razie to jest taki, wiesz, przedbieg do tego, żeby coś dalej z tym zrobić. Ale już jest ten moment, kiedy można to dalej, dalej posyłać, po prostu.
Dziękuję ci bardzo.
Ja również dziękuję.